Jak nie widziałam wcześniej.
Kurwa.
Jeszcze mi oprócz już się goi. Okej. Nie przychodzę. Z tym tylko zaśpiewać. Ale to już było i nie wróci więcej. Choć do przodu ciągle moje serce ciągnie aż tak. Ale to już było i nie wróci więcej. To, co było, się skończyło, a do przodu pchnie moje serce. Ale to już było, znikło między nami. I choć wciąż...
Wciąż jesteś?
Nie.
A co?
Gitarę straciłam przez to wszystko.
Kurwa, jeszcze gitary brakowało.